Omówimy teraz wiadomości takie jak brzeg figury oraz wnętrze figury. Otoczeniem punktu P na płaszczyźnie nazywamy wnętrze koła o środku P i dowolnym promieniu R. Punktem brzegowym figury nazywamy taki punkt, w którego każdym otoczeniu znajdują się punkty należące do tej figury oraz punkty spoza niej. Punktem wewnętrznym figury nazywamy punkt, którego pewne otoczenie zawiera się w tej figurze. Punktem zewnętrznym figury nazywamy taki punkt, w którego pewnym otoczeniu nie ma punktów tej figury. Natomiast figurę nazywamy domkniętą, gdy należą do niej wszystkie jej punkty brzegowe. Figurę nazywamy otwartą, gdy nie należy do niej żaden jej z punktów brzegowych. Podobnie figurę nazywamy wypukłą, gdy każdy odcinek o końcach w tej figurze zawiera się w tej figurze. Na przykład koło jest figurą wypukłą. Figurę nazywamy wklęsłą, gdy istnieje odcinek o końcach w tej figurze, lecz nie zawierający się w niej. Zobaczmy przykład. Figura G jest funkcją wypukłą, ponieważ odcinek łączący każde dwa punkty zawiera się w tej figurze. Natomiast figura F nie jest figurą wypukłą, ponieważ istnieją pewne dwa punkty, których odcinek łączący zawiera punkty spoza tej figury. Omówimy teraz kąty w kole. Kąt, którego wierzchołek jest środkiem koła, a ramiona są promieniami, nazywamy kątem środkowym. Natomiast kąt, którego wierzchołek leży na okręgu, a ramiona są cięciwami, nazywamy kątem wpisanym. Zachodzi bardzo ważne twierdzenie. Kąt wpisany jest równy połowie kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Kolejne twierdzenie. Kąty oparte na tym samym łuku mają tę samą miarę. Zobaczmy przykład. Mamy pewien kąt środkowy o mierze dwa alfa. Obydwa kąty wpisane, oparte na tym samym łuku, mają miarę alfa. Skrajnym przypadkiem jest przypadek, gdy kąt środkowy ma miarę sto osiemdziesiąt stopni, wtedy kąt wpisany ma miarę dziewięćdziesiąt stopni. Kolejne pojęcie, prostą prostopadłą do odcinka i przechodzącą przez jego środek nazywamy symetralną tego odcinka. Zachodzi twierdzenie, symetralna odcinka jest zbiorem wszystkich punktów płaszczyzny równo odległych od końców tego odcinka. Omówimy teraz konstrukcję symetralnej odcinka. Mamy pewien odcinek A B. Aby skonstruować symetralną, przy pomocy cyrkla wykreślamy z punktu A pewien okrąg, z punktu B wykreślamy okrąg o takim samym promieniu. Następnie przeprowadzamy przez punkty przecięcia okręgów prostą. Jest to symetralna odcinka A B. Zachodzi twierdzenie, w trójkącie symetralne przecinają się w jednym punkcie. Punkt ten jest środkiem okręgu opisanego na tym trójkącie. Zobaczmy przykład. Mamy pewien trójkąt A B C. Konstruujemy jego symetralne. Widzimy, że symetralne przecinają się w jednym punkcie. Następnie możemy narysować przy pomocy cyrkla okrąg o środku O i promieniu O C. Będzie to okrąg opisany na trójkącie.
Półprostą o początku wierzchołku kąta i dzielącą ten kąt na połowę nazywamy dwusieczną tego kąta. Zachodzi twierdzenie, dwusieczna kąta jest zbiorem wszystkich punktów wewnętrznych kąta równo odległych od jego ramion. Zobaczmy na przykład, mamy pewien kąt alfa, następnie ze środka rysujemy pewien okrąg, następnie z punktów przecięcia tego okręgu z ramionami rysujemy dwa okręgi o równym promieniu. Przeprowadzamy prostą przez punkty przecięcia tych dwóch okręgów. Prosta ta jest dwusieczną kąta, zatem ten kąt będzie miał miarę alfa drugich, ten kąt również będzie miał miarę alfa drugich. Zachodzi twierdzenie, w trójkącie dwusieczne kątów przecinają się w jednym punkcie. Punkt ten jest środkiem okręgu wpisanego w ten trójkąt. Zobaczmy przykład, mamy trójkąt A B C. Jeżeli skonstruujemy dwusieczne wszystkich trzech kątów, widzimy, że rzeczywiście się przecinają w jednym punkcie. Przy pomocy cyrkla możemy wykreślić bardzo prosto okrąg wpisany w trójkąt. Bardzo ważną wielkością charakteryzującą trójkąt jest wysokość. Wysokością trójkąta nazywamy odcinek łączący wierzchołek z przeciwległym bokiem lub jego przedłużeniem. Twierdzenie: wysokości w trójkącie przecinają się w jednym punkcie, nazywanym ortocentrum. Zobaczmy przykład. Mamy trójkąt A B C. Rysujemy wysokości. Wysokość zawsze jest prostopadła do przeciwległego boku. Rzeczywiście wszystkie wysokości przecinają się w jednym punkcie. Omówimy teraz twierdzenie Talesa. Jeżeli ramiona kąta przecinają się dwiema prostymi równoległymi, to stosunek odcinków jednego ramienia, których końcem jest wierzchołek kąta, równy jest stosunkowi odpowiednich odcinków drugiego ramienia. Zobaczmy przykład. Mamy pewien kąt, mamy proste równoległe K i L. Będą zachodzić równości. Stosunek odcinka A A' do A' O będzie się równał stosunkowi odcinka B B' do odcinka B' O. Zachodzą także inne równości. Stosunek A' O A' A równa się stosunkowi B' O B' B, jak również stosunek A' A do A O równa się stosunkowi B' B do B O. Zobaczmy przykład. Mamy pewien kąt oraz przecinające go dwie proste równoległe. Chcemy wyznaczyć wielkość x. Z twierdzenia Talesa x do pięciu równa się stosunkowi pięć do długości tego boku, zatem równa się pięć siódmych. Z tego równania możemy łatwo liczyć x, x równa się trzy i cztery siódme. Omówimy teraz twierdzenie sinusów oraz twierdzenie kosinusów. W dowolnym trójkącie stosunku długości boków do sinusów przeciwległych kątów są takie same i równają się średnicy okręgu opisanego na tym trójkącie. Zobaczmy przykład. Mamy pewien okrąg oraz trójkąt wpisany w ten okrąg. Mamy kąty alfa, beta oraz gamma, boki C, B i A. Zachodzą związki A do sinusa alfa.
Czyli bok ten do sinusa kąta przeciwległego równa się b do sinusa beta, a to równa się c do sinusa gamma. Wszystkie te stosunki równają się średnicy, czyli równają się dwa r. Kolejnym ważnym twierdzeniem jest tak zwane twierdzenie kosinusów albo twierdzenia Carnot. Jest to uogólnienie twierdzenia Pitagorasa na przypadki trójkątów, które nie mają kąta prostego. Twierdzenie głosi, że w każdym trójkącie kwadrat długości jednego boku równa się sumie kwadratów długości pozostałych boków zmniejszonej o podwójny iloczyn ich długości i kosinusa kąta między nimi. Zatem, jeżeli mamy trójkąt o bokach A B C oraz kątach alfa, beta, gamma, zachodzą równości, a kwadrat równa się b kwadrat plus c kwadrat minus dwa b c razy kosinus alfa, b kwadrat równa się a kwadrat plus c kwadrat minus dwa a c kosinus beta i c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat minus dwa b kosinus gamma. Na przykład gdy gamma będzie równała się dziewięćdziesiąt stopni, kosinus będzie oczywiście zero. Zatem twierdzenie to przejdzie w twierdzenie Pitagorasa, c kwadrat będzie się równał a kwadrat plus b kwadrat. Zobaczmy przykład. Mamy trójkąt o bokach A równym pierwiastek z trzech, boku B równym dwa pierwiastki z trzech. Kąt między tymi bokami wynosi sześćdziesiąt stopni. Wyznaczymy trzeci bok. Korzystamy z twierdzenia Carnot. Podstawiamy kosinus gamma równy jedna druga oraz długości boków do równania. Z równania otrzymujemy, że c równa się trzy. Omówimy teraz czworokąty wpisany w okrąg. Zachodzi twierdzenie. Czworokąt można wpisać w okrąg wtedy tylko wtedy, gdy sumy jego przeciwległych kątów są równe. Twierdzenie. Trapez można wpisać w okrąg wtedy i tylko wtedy, gdy jest równoramienny. Zobaczmy na przykład. Mamy pewien czworokąt o wierzchołkach A B C D wpisany w okrąg. Ma on kąty alfa, beta, gamma, delta. Zgodnie z twierdzeniem kąt alfa plus kąt beta równa się kątowi gamma plus kąt delta. Zachodzi kolejne twierdzenie. Czworokąt można opisać na okręgu wtedy i tylko wtedy, gdy sumy jego przeciwległych boków są sobie równe. Zobaczmy przykład. Mamy pewien okrąg oraz czworokąt A B C D opisany na tym okręgu. Zgodnie z twierdzeniem odcinek A B plus odcinek C D równy jest odcinkowi A D plus odcinek B C. Podobnie czworokąt można opisać na okręgu wtedy i tylko wtedy, gdy sumy jego przeciwległych boków są równe. Zatem w przypadku czworokąta o wierzchołkach A B C D odcinek A B plus C D musi się równać B C plus A D. Omówimy teraz rodzaje czworokątów. Równoległobokiem nazywamy czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. W równoległoboku przeciwległe boki są równe, przeciwległe kąty są równe oraz przekątne przecinają się w połowie. Mamy tutaj przykład równoległoboku A B C D. Przeciwległe kąty są sobie równe, czyli ten kąt równa się temu kątowi równa się alfa, ten kąt równa się temu kątowi.
Dopełnienie kąta beta równa się oczywiście kątowi alfa. Zachodzi twierdzenie, trapezem nazywamy czworokąt, który ma co najmniej jedną parę boków równoległych. Tutaj mamy przykład trapezu o wierzchołkach A B C D. Dziękuję bardzo.